Znasz ten stan, kiedy życie cię po prostu przygniata, czyli dostajesz tyle od życia trudnych wyzwań, spraw, gdzie mówisz po prostu już nie mam siły. Każdy z nas takie momenty ma i one nie są przez nas witane, chociaż powinniśmy właśnie tak robić. Czyli momenty, w których jest nam cholernie trudno, powinniśmy otwierać ramiona i witać to, co jest trudne. Bo to, co trudne nam się właśnie teraz w życiu przydarza, jest nową drogą, jest bramą do lepszego życia. To jest lekcja, którą dostajesz, aby ją przepracować, aby znaleźć tutaj swoją mądrość właśnie z tego doświadczenia i wtedy wskakujesz na następny poziom. Pewnie znasz tą sytuację, kiedy sypie ci się zdrowie. Nie tylko jedna rzecz wychodzi, ale jeszcze druga i trzecia i mówisz, co jest, dlaczego nie potrafię być w dobrej kondycji? Albo problemy w pracy, awans nie wyszedł, atmosfera w robocie beznadziejna, ba, nawet twoje miejsce pracy może być zagrożone. Idziesz do tej pracy, zmuszasz się z niską wibracją, z, z niskimi e, energiami takimi myślowymi i emocjonalnymi i mówisz, po co ja tutaj w ogóle jestem, to życie jest moje bez sensu, nie lubię tej pracy już, ale przecież nowa praca też nie wchodzi w rachubę. Czyli jesteś generalnie w niskich wibracjach. Nagle dostajesz rachunek, gaz dwa i pół i wszystkie twoje oszczędności, które udało ci się gdzieś pozbierać na swoje przyjemności, musisz na ten gaz wydać. I mówisz, co jeszcze to życie mi przyniesie? No właśnie. Taka sytuacja, kiedy dostajemy tyle negatywnych, w cudzysłowie negatywnych informacji, bo generalnie to są dla nas informacje. Jeśli twoje ciało daje ci informację, że boli cię coś albo twój układ odpornościowy nie jest w porządku, to albo oczyszcza się z czegoś, albo właśnie się wzmacnia i będzie za chwilę mocniejszy, albo twoje ciało jest kanałem, przez który coś starego wyrzuca. I tak naprawdę, wracając do tego, wszystko co trudne powinniśmy przyjmować. Natomiast problem dzieje się wtedy, kiedy my jesteśmy tak przytłoczeni tą nową sytuacją, jakby zamykamy się w sobie. Czyli mówisz, wchodzisz w taki stan, ach, to wszystko jest bez sensu, Boże, co jeszcze, co jeszcze przyjdzie dla mnie trudnego? Czyli zamykasz się w taki, w takiej energii, wszystko płynie nie tak, jak ja chcę, życie jest okrutne, jest trudne, to jest niska energia. To jest taka energia, jakbyś naprawdę była w jakiejś takiej mazi, w czymś, co jest nieczyste, to jest ciemne, ciężkie, to jest takie kaficzne z ajurwedy, tak? Coś, co ci mocno obciąża. Co my wtedy zazwyczaj robimy? Zazwyczaj jeszcze dociążamy się w takim stanie przygnębienia, my jeszcze mocniej się dociążamy, czyli sięgamy wtedy zazwyczaj po słodycze, po nutellę, Po węglowodany, czyli lubimy jeść coś, co nas właśnie tak mm, zamknie jeszcze pod kocykiem gdzieś tak i w niskich wibracjach jesteśmy. Wtedy nie robisz sobie soku świeżo wyciskanego, bo nawet nie masz siły go zrobić. E, tylko sięgasz właśnie przez, do fast foodów albo do takich um, niezdrowej żywności. Co wtedy się dzieje? Twoja energia się jeszcze bardziej obniża. Twoje emocje, czyli emocje są też niskich wibracji. Zazwyczaj jest to smutek, zazwyczaj jest to takie przygnębienie, zazwyczaj jest to wręcz lęk w żołądku, tak, który się pojawia. A co dzieje się z myślami? Kiedy jesteś w takim stanie, no to twoje myśli absolutnie robią to samo. Czyli one dostają taki alarm, tutaj jest coś nie w porządku, tutaj coś złego się dzieje i one też zaczynają kreować no takie czarne scenariusze. Czyli jeśli jesteś chora i nie umiesz z tej choroby wyjść, no to oczywiście twoja głowa podsyła ci jeszcze następnych pięć propozycji chorób. Jeśli masz problemy finansowe, no to oczywiście jeszcze więcej w tobie tego lęku o finanse się tworzy. I za, za, zacinasz się, zamykasz się i mówisz, nie, nie mogę sobie na to pozwolić, na to sobie też już nie mogę pozwolić i jestem taka biedna, więc wchodzisz jeszcze bardziej w te kleszcze zamknięcia. To ty też się wycofujesz. W ogóle nie myślisz o tym, żeby to zmienić, żeby to zrewolucjonizować, żeby to zmienić dla ciebie, żeby było dobrze, tylko raczej się wycofujesz. Kiedy jesteś w takim stanie, co należy zrobić? Wyjść z siebie. Jakby postawić obok siebie drugą osobę, którą ty jesteś. I ta druga osoba jest taką e, twoją najlepszą przyjaciółką i jest taką osobą, która nie wchodzi w te myśli, nie wchodzi w te emocje, nie wchodzi też e, tak do końca w to twoje ciało, tylko jest takim biernym obserwatorem. I bez emocji i bez rozdmuchiwania tego mówi, no tak, mamy problem zdrowotny taki, mamy problem, problem albo w ogóle stan finansowy taki, czyli ono podchodzi, ta druga część ciebie podchodzi do tych sytuacji, które się wytworzyły w tobie, tak bezemocjonalnie, bez energii, po prostu stwierdza fakt. I um, to już jest takie bardzo fajne, ponieważ ten koktajl emocjonalno-myślowy, no on nam nie ułatwia, on nas raczej trzyma w tym dole, chyba że coś się w tobie przetrawi i zazwyczaj po takich mocnych dołach zazwyczaj przychodzi dzień, kiedy ty wyskakujesz i mówisz, dzisiaj się lepiej czuję i dzisiaj mam ochotę coś innego zrobić i to jest początek jakby tego momentu, kiedy ty wierzysz, że z tego dołu wychodzisz, ale ty możesz tym Ten cały proces przyspieszyć albo po prostu świadomie ze sobą samą przepracować. Co ja robię, kiedy mi się takie coś zdarza? Kiedy czuję, że mm, myśli beznadzieja, po prostu emocje w, w dół, energia zero. Siadam przy biurku, biorę sobie szklankę ciepłej wody i zaczynam w zeszycie, mam taki zeszyt i zaczynam w tym zeszycie pisać, czyli jakby znajduję kanał, przez który wszystko, co ja widzę, co się we mnie dzieje jako bierny obserwator, przelewam na kartkę papieru. Możesz to zrobić i przelać na kartkę papieru, dobrze to jest, możesz to, nie wiem, do lustra też powiedzieć. Cholernie źle się czuję, moje ciało mnie zawodzi, dlaczego mam te problemy finansowe, czuję lęk, złość. Wszystko to werbalizujesz albo przelewasz na kartkę papieru. Nie szukasz koleżanki, przyjaciółki czy męża, to nie ma w ogóle znaczenia. Często o naszych problemach my nie możemy o wszystkich naszych problemach opowiadać innym osobom. Często nie chcemy ich w ogóle obciążać, albo te osoby i tak nam nie potrafią pomóc. Więc dobrze jest właśnie mieć taką, tego biernego obserwatora obok ciebie i dobrze jest z tym biernym obserwatorem właśnie w taki sposób nawiązać komunikację. Pisząc, mówiąc do lusterka i wtedy wychodzi to z ciebie. Zazwyczaj, kiedy wszystko wypiszesz, moja reakcja jest taka, że natychmiast mi się podnosi energia, czyli jakby albo staję się głodna, albo mam ochotę wyjść na świeże powietrze i pomaszerować, albo coś innego porobić, albo ten proces jakby wyrzucania z siebie jest tak trudny, że ja się po prostu muszę położyć. Pierwszy moment, który szukasz kanału, żeby to trudne z ciebie mogło wypłynąć. Jaki jest następny krok? Odpocząć, ponieważ kiedy ciało wyrzuca przez kanał, to zazwyczaj robi dużą pracę, więc możesz zrobić sobie drzemkę popołudniową, albo tego dnia już nic więcej nie robić, albo pójść na, na, na spacer. I teraz jakby jesteś w tym momencie, kiedy trochę wyrzucasz z siebie tego, tego brudnego, ale teraz, żeby ten shift, żeby ta zmiana nastąpiła w kierunku lżejszego, jasnego, większej energii, to potrzebujesz zrobić następny krok. I teraz ja zaczynam doszukiwać się tego, co ta sytuacja dla mnie dobrego mówi. Jakie ja z tego wyciągam informacje. I czasami może być taka informacja, że twoje ciało mówi, słuchaj, albo oczyszcza się moje ciało właśnie z jakichś rzeczy, grubych rzeczy, które magazynowały się i zazwyczaj, kiedy przychodzi ciężka choroba, to, to jest taki kanał twojego ciała, żeby się tego pozbyć. Zobacz w tej sytuacji, która jest trudna, co jest w niej dobrego.
Ktoś bardzo pięknie napisał w takiej książce, że nawet jeśli trzy części w Twoim ciele są chore, to jest jeszcze milion innych, które są zdrowe. Czyli w tej trudnej sytuacji zobacz to, co jest dobre i za to podziękuj. Wyraź wdzięczność swojemu ciału, które może go boli wiele rzeczy, ale inne funkcjonują. Że mimo tej sytuacji w pracy są pewne aspekty tej pracy, jak to, że na przykład co miesiąc dostajesz wypłatę na swoje konto, które jest dobre. I wyciągnij z tej informacji, z tego stanu po prostu informację dla ciebie, czyli hmm, w tej pracy nie czuję się za dobrze, może czas postarać się o nową pracę, a może dobrze jest w tym otoczeniu porozmawiać ze swoimi współpracownikami, a może ze szefem, czyli jakby dotknąć tego punktu, który powoduje, że ty się kiepsko w tej pracy czujesz. Jeśli są to twoje finanse, to zastanów się, co tam pod tym problemem finansowym jest. Kiedy zaczynasz widzieć te dobre punkty, tak, te dobre informacje, które z tej sytuacji, ciężkiej sytuacji wyciągasz, to zmienia się twoja energia. Nagle jakby podnosisz się troszkę z dołu, nagle masz ochotę już coś zrobić, nagle mówisz, a właściwie to nie jest aż takie straszne, czyli zaczynasz zauważać, widzieć te dobre strony tej sytuacji. I teraz, żeby pójść dalej, potrzebujesz zrobić następny krok, czyli skupić swoją uwagę na tym, co ty chcesz. Jak ty chcesz, żeby w twoim życiu było. Czyli hmm, moje zdrowie. Co mogę zrobić, żeby moje ciało czuło się lepiej? Może potrzebuję zrobić detoks, może potrzebuję zmienić moją dietę, a, a może potrzebuję pójść na dobry masaż i zrobić rehabilitację, a może ćwiczyć rano jogę. Jeśli chodzi o pracę, hmm, co mogę zrobić w tej sytuacji? Pójść pogadać z szefem, a może rzeczywiście napisać C V i zacząć szukać nowej roboty. Z finansami, co mogę zrobić inaczej? Czyli zaczynasz tą sytuację ogarniać w kierunku szukania rozwiązania. I kiedy już jesteś w tym punkcie, to zazwyczaj ten stan niskich wibracji jest już za tobą. Jesteś już w nowej energii. I teraz bardzo ważne jest, aby nie wchodzić z powrotem do tego bagna. Mamy takie tendencje, o Jezu, ten ostatni tydzień był taki ciężki i my mówimy o tym, i mówimy. Ojeju, tyle złego się wydarzyło i wiesz, i to mi się przytrafiło, i tamto mi się przytrafiło. Po co o tym rozmawiać? To jest już przeszłe. Nie wracaj do tego. To była twoja droga, ona już przeszła. Ty jesteś dzisiaj w nowej energii i dzisiaj możesz myśleć, mówić i działać inaczej. I to jest wyjście na drogę. Powiem Ci, że z pewnością przyjdzie następny dół, ale jeśli ten następny dół przywitasz z takim nastawieniem, że to jest szansa na nowe, że to jest znów przeskok na następny poziom, lepszy poziom Twojego życia, to może do tego dołu podejdziesz trochę inaczej. O tym rozmawiam na swoich sesjach coachingowych z moimi klientkami, które przychodzą. Właśnie w taki sposób możemy przyjrzeć się Twoim wyzwaniom w życiu. Możesz jakby razem ze mną rozłożyć ten, ten temat, który Cię gniecie, który nie jest dobry, który jest taki, jest taką mgłą, jest taką mazią, w której jesteś. Możemy go rozłożyć na części pierwsze i kiedy Ty już tym zaczynasz się zajmować, już analizować, odczuwać też z ciała, to zazwyczaj temat zaczyna się rozwiązywać. Mam taką fantastyczną ofertę, która zaprasza Cię na darmową sesję, na spotkanie, wirtualna kawa z coachem, więc mam nadzieję, że skorzystasz z tego. Napisz do mnie i możemy się tym trudnym, niskim emocjom czy wyzwaniom w Twoim życiu przyjrzeć.